Smartfon bez aplikacji, a także pierścień od Apple'a, czyli konkurencja dla Oura Ring i Samsungowego Galaxy Ring. Te informacje i wiele więcej w najnowszym podsumowaniu wieści ze świata A I. Z tej strony Paweł Soczewski, zapraszam Was do mojego komputera. Dostaliśmy informację, a wręcz zadział się protest przeciwko Open A I, który miał miejsce pod ich biurem. No jak możemy się domyślać, protestujący sprzeciwiali się i sprzeciwiają się rozwojowi A I, a przede wszystkim temu, że Open A I bardzo mocno chce stworzyć A G I, czyli to, co jest teraz mocno na językach i też co Open A I samo cały czas powtarza, czyli kolejny rozwój sztucznej inteligencji, aby sztuczna inteligencja dostała umysł i myślała tak jak człowiek. Prawdopodobnie takich mm, protestów będzie coraz więcej i, i rzeczywiście myślę tutaj możemy się martwić. Dobrze, że docierają do nas głosy, że wszyscy chcą to, wszyscy duzi gracze, którzy to wprowadzają, chcą to w jakiś sposób kontrolować, więc miejmy nadzieję, że ta, ta kontrola nie zostanie zaniechana i to wszystko będzie robione rozsądnie i nic tutaj nie będzie wchodzić i działać na szkodę nas, czyli ludzi. Idąc dalej, ostatnio pojawił się wywiad z Elonem Muskiem, gdzie sporo informacji się pojawiło, wypłynęło i sporo ciekawych informacji, gdzie przede wszystkim Musk wspomniał, że X, czyli dawniej Twitter, rozważa połączenie z Midjourney i chciałoby zaimplementować do ich sztucznej inteligencji, do ich chatbota Groka właśnie Midjourney, czyli, czyli generowanie obrazów. No to może być świetny ruch i świetny kierunek, aby móc korzystać nie tylko z Groka, ale także z takiego generatora obrazów. Myślę, że to no coś, co wydaje się bardzo sensownym ruchem, sensowną odpowiedzią choćby na to, że no, czy Open A I ma w swoim arsenale D A L L E trzy i możemy z D A L L E trzy korzystać, korzystając z czatu G P T. No to nie ma co się dziwić, że, że Musk chce też tak rozwinąć swoje rozwiązanie. Oprócz tego dostaliśmy informację, że X będzie oznaczał wszystkie generowane obrazy A I i dawał informację, że to jest coś wygenerowanego przez sztuczną inteligencję. To też temat, o którym poruszaliśmy i który, no, który musi zostać tutaj mocno wzięty pod uwagę, żebyśmy dostawali te informacje i wiedzieli, co jest prawdziwe, a co jest stworzone przez sztuczną inteligencję, a zwłaszcza w tych momentach, kiedy docieramy do punktu, że ta jakość tego generowania jest naprawdę niebywała i coraz trudniej będzie nam to rozgraniczyć. Oprócz tego Grok jeden i pół, czyli też jakiś czas temu wspominaliśmy i Musk mówił, że, że coś takiego ma nastąpić, ma pojawić się z-, za, za kilka tygodni. Oprócz tego dostaliśmy informację a propos Neuralinka, czyli tego projektu Elona Muska, który jakiś czas temu pochwalił się, że wszczepiono z sukcesem ten pierwszy chip do mózgu człowieka i teraz Musk poinformował, że pacjent w pełni wyzdrowiał i nawet może kontrolować myszkę komputera tylko myślami. Niesamowite, niesamowite, co, co jeszcze, jeszcze będzie można osiągnąć i, i to jest chyba wielki kamień milowy, jeśli rzeczywiście te słowa się potwierdzą, no to czeka nas, nas niebywała przyszłość. Idziemy dalej. Nie mogło zabraknąć Sory w tym materiale. Eleven Labs pokazało świetną rzecz, co jeśli by stworzyć dźwięk do tych wygenerowanych filmów A I i możemy się o tym przekonać. Te dema, które widzieliśmy, które były stworzone w Sorze, dostały dźwięk i, i jeśli one są rzeczywiście wytworzone, tak jak Eleven Labs wspomniało, e, dzięki sztucznej inteligencji do materiału wideo, no to to może być kolejny dodatek do tego, bo raz, że stworzymy świetny materiał wideo, e, jeśli do tego dołożymy dźwięk, no to mamy komplet i, i jesteśmy, jesteśmy w domu i, i pytanie tylko, co dalej. Następnie mamy informację od T-Mobile, od niemieckiego telekomu, który chce stworzyć, a tak naprawdę stworzył już telefon, który nie będzie miał żadnych aplikacji i jak możemy przeczytać, tak naprawdę pro-, prototyp, który już będzie zaprezentowany, a ma być zaprezentowany dwudziestego szóstego lutego na targach M W C, czyli na targach nowych technologii, głównie w telefonach. No i w Barcelonie dwudziestego szóstego lutego zobaczymy telefon od T-Mobile, który nie będzie miał aplikacji i który ma wykorzystywać sztuczną inteligencję, aby zrobić wszystko to, co chcemy. Ciekawy koncept. Jestem ciekaw, jak to może zostać rozwiązane i czy to jest kierunek, w którym można pójść i rzeczywiście sztuczna inteligencja już teraz jest tak mocna i może sama wygenerować wszystko to, co użytkownik będzie potrzebował. Przekonamy się już za jakiś czas.
Następna rzecz, znowu coś wielkiego, coś dużego, rozwój sprzętowy i myślę, że kolejna rewolucja i następstwo tego tutaj potrzeb, zwłaszcza sprzętowych, żeby móc generować sztuczną inteligencję jeszcze lepiej. Firma Groq, nie mylić z Grokiem od Twittera, od Xa, czyli startup, który stworzył alternatywę, a wręcz coś innego do znanych kart graficznych i tym razem stworzyli coś, co się będzie nazywać L P U, czyli procesory, które będą wykorzystywać język i które mają być stworzone bezpośrednio i konkretnie do pracy z dużymi modelami językowymi, czyli czatami A I. I jak możemy sobie wyobrażać, to ma być akcelerator, który będzie pomagał i jeszcze lepiej sobie radził z przetwarzaniem tych wszystkich informacji. I jeśli rzeczywiście tak to będzie działać i tak jak Groq tutaj wspomina, to może być kolejna rewolucja i rewolucja na miarę i na skalę taką, jak mieliśmy akceleratory graficzne w dziewięćdziesiątych latach, też konkretne produkty, które powstały wtedy, które miały pomagać w przerabianiu tej grafiki i były wielkim przełomem w świecie I T. Tak teraz może L P U, czyli te mm, procesory, które będą działać konkretnie do języków, mogą być wielkim przełomem. I jak Jay Scambler wspomina, Groq potrafi dać tak szybkie odpowiedzi, że to będzie nawet pięćset słów na sekundę i to jest dziesięciokrotnie więcej od czatu G P T, bo nawet ponad dziesięciokrotnie więcej. No jeśli rzeczywiście takie wartości, takie liczby tutaj będą osiągane, to możemy mówić o kolejnej wielkiej rewolucji i teraz zamiast G P U, czyli kart graficznych, będziemy dostawać L P U. Zobaczymy, czy, czy to zatrzęsie rynkiem sprzętu w kontekście I T. Slack, czyli aplikacja do komunikowania się głównie wewnątrz zespołów. Pewnie wielu z Was korzystało lub choćby słyszało z niej. Jeden z liderów, jeśli nie lider komunikatorów i używany w wielu miejscach do wielu projektów. Dostaje funkcjonalności A I i możemy zobaczyć choćby streszczenie wszystkich informacji i wiadomości, których nie przeczytaliśmy, czyli tak będzie mogło nam pomóc sztuczna inteligencja. Będziemy mogli wyszukać i wziąć tutaj oczywiście sztuczną inteligencję, aby pomogło nam jeszcze lepiej wyszukiwać to, co jest w całym naszym workspace'ie Slackowym. Ciekawe rozwiązania, to znowu początek, jak kolejne aplikacje dostają swoją porcję sztucznej inteligencji. Fajnie, że takie narzędzie, które jest używane przez, przez wiele osób, też staje się coraz lepsze. Czekamy na więcej. I na koniec rzecz, która jeszcze oczywiście nie jest niczym potwierdzonym, ale mogliśmy się spodziewać z racji, że Samsung pokazał na swoim ostatnim Galaxy Unpacked, że wprowadza swój pierścień, pierścień Smart, który ma nam pomagać i monitorować nasze funkcje zdrowotne, który będzie oczywiście bezpośrednią odpowiedzią dla Oura Ring, czyli najpopularniejszego smart pierścienia. No i nie inaczej, Apple także podobno pracuje nad swoim rozwiązaniem i myślę, że możemy się doczekać na najbliższych konferencjach Apple'owych takiej informacji. Czy pierścienie zastąpią zegarki? Prawdopodobnie nie, ale myślę, że to może być ciekawe rozwiązanie i jeśli to znowu zostanie dopakowane sztu-, sztuczną inteligencją i w jaki sposób będzie jeszcze zwiększać wydajność nas jako ludzi, czemu nie? Zobaczymy. Jak zwykle zostawiam pole komentarzy dla Was. Dajcie znać, co sądzicie o tych wszystkich rzeczach, o których dzisiaj wspominałem. Dajcie znać, co myślicie, a jeśli uważacie, że ten materiał był dla Was cenny i wartościowy, rozważcie zostawienie subskrypcji, łapki w górę, łapki w dół. Każda reakcja bardzo mile widziana, za każdą bardzo dziękuję. Zapraszam Was do moich poprzednich filmów, następnych, które pojawiają się codziennie. Dzięki wielkie, do usłyszenia. Hej.